Bo jest bardzo kwaśna. Mm. Delicious. Jest przepyszna. Sama świadomość tego, że ona ma ogromną ilość witamin, działa na moje ciało prozdrowotnie, powoduje, że mam jeszcze większą ochotę na nią. Jak samo jest z praktyką qigong. To, że mam świadomość, jak ona działa na moje ciało, mam odczucie tego w ciele, bo kiedy nie praktykuję, a zdarza się, jestem bardzo zaangażowana w projekt i mam tylko jakieś pięć dziesięć minut na praktykę. Ostatnio zdarzyło mi się, że opuściłam dwa dni, bo miałam wyjazdy z córką. Autentycznie odczułam w ciele, po pierwsze, e, dużo mniej energii życiowej, dużo mniej witalności, potrzebowałam więcej snu, potrzebowałam więcej jedzenia, ciągnęło mnie bardziej do słodyczy, ciągnęło mnie bardziej do rzeczy, które nie są zdrowe dla mojego ciała, jeśli chodzi o